I know you wanna say it. This is the rhythm of the night. This is the rhythm of my life. This is the rhythm of the night. This is the rhythm of my life. This is the rhythm of the night.
Witam Was! Dzisiaj pomalujemy silnik przy sześćdziesiątce. Już na gotowo, bo jak na razie to jest tylko podkład. Sprężarka pod szopą już czeka, no to na co więcej czekać? Malujemy! Żeby nie było, że nie dbam tak o swoje zdrowie przy malowaniu, to więc sobie załatwiłem taką maseczkę z filtrem od przyjaciela, bo nigdzie nie mogłem kupić takiej maseczki w żadnym sklepie. Oszaleli przez, przez tego koronawirusa. Kurde molek, oszaleli. Nigdzie nie mogłem kupić. O i dzisiaj taką farbą będę malował już na gotowo. O, z takiej firmy jak widać, to jest taka odporna na uszkodzenia me- mechaniczne. Felgi już sobie pomalowałem. O, jak widzicie, podkład dałem, ten siwy, taki jak tu dawałem i na ten silnik, i pomalowałem tą kością słoniową. To jeszcze raz będę musiał pomalować. O, widzicie? Jeszcze raz. Tą też chyba jeszcze raz walnę. Dobrze, Marcin, nie mów tylko, tylko rób, kurde, molek, bo nic z tego nie będzie. Dobrze, to działamy. Malujemy. O, sprężarka tutaj jest. No więc będziemy malować. O, tutaj też jest te do malowania. No to malujemy. Dobrze, to otwieramy. Tutaj takie zaczaski są. O, jeden zdjęty. Teraz drugi. O, nie chcę coś się zdjąć. Dobrze, mamy zdjęte. I otwieramy. Tutaj taki drut mamy i trzeba wymieszać. Taka jakaś ruda ta farba się wydaje. Ale to ma być taki siwy, jak w oryginale wychodzą. Jakiś kremowa ta farba. Dobrze, wymieszane i szykuję tego do psikania przy sprężarce i malujemy.
Dobrze, nalewamy do tego psikacza, czy jak to tam nazwać. <laughs> Cały nalejemy towar. Taka jakaś ta farba. <laughs> Widzicie, co robiłem? Marcin, co ty robisz? Zamyślony jesteś coś. Dobrze, i będę malował. Malujemy. Maseczka jest. To zrobię sam. Na początku zapomniałem założyć, ale założyłem. Dobrze, w tym warsztacie mamy już pomalowane. Ściągnę maseczkę, bo mam, mam, mam tą maseczkę. Ja aż się w niej upociłem. Dobrze, i tu mamy pomalowane. Teraz będziemy malować silnik. Widzicie, jak ładnie wyszło? W miarę? W miarę. W miarę to ładnie jest. O, tutaj ładnie te wyszły. Tutaj tabelka też ładnie jest. Dobrze, idziemy tam. Do sześćdziesiątki sobie malować silnik. Trzeba dolać. Już trochę zacząłem malować sobie. To gdzie ja mam śrubowkę? No to otworzymy tym łomem. Oj. Słońce trochę wyszło. To fajnie. W sobotę miałem malować, ale nie było pogody. Marcin, na kółko zrobione? Zrobione, kupiłem takie. Dało się kupić. O, teraz się szara zrobiła farba.
Trzeba ją od czasu do czasu ją trochę mieszać, jak tutaj jest, bo się gęsta robi szybko. Trzeba ją... Myślę, że starczy te dwie puszki. Nie starczy, podkładu starczy troszkę, nawet niewiele, bo podkład mi był potrzebny do tych, do, do felg. Do felg mi był potrzebny podkład. Dobrze, pomalujemy. Maseczka założona, to o zdrowie dbam. Malujemy. Założę sobie okulary na głowę, bo zacieku tu narobię. Trzeba wymieszać. Gęsta się robi. Gęsta się szybko robi, nie będę się tak darł, bo na całą wieś będzie mnie słychać. Szybko robi się gęsta i trzeba ją ciągle mieszać, bo taki mały przepływ tu się leci. Dobrze, malujemy.
Jedna puszka się skończyła. Trzeba drugą otworzyć. W miarę wydajna ta farba, jeszcze troszkę zostanie, bo muszę zostawić troszeczkę. Tam przy kole muszę coś zrobić, ale to muszę oddzielnie wyrzucić. O, trzeba teraz wymieszać tą farbę. Na początku ona jest taka, taka jak kość słoniowa taka, taka kremowa, bym powiedział. O, taka kremowa jest. Ale wymieszam i będzie dobrze. Ona jak gęstnieje, to się robi taka, taka siwa. Dobrze, wymieszane mamy, to nalewam. Dobrze, mamy tu. Zatkamy, żeby nie spadło. Dobrze, i malujemy. Zakręcę dobrze. Dobrze, i będziemy malować. Maseczka jest, to można malować.
Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin, come under my cover.
Dobrze, mamy pomalowane. Można tak powiedzieć, etap końcowy silnika. Jest już pomalowany. Z tyłu też pomalowałem, choć nie nagrywałem, ale pomalowałem, nawet rymuję. <laughs> Też pomalowałem. Szyb, szybko schnie ta farba, bo to jest chyba akrylowa, czy jakoś tam? Chyba akrylowa to jest. Nie wiem, jak to nazwać. Nie wiem, czy dobrze mówię, czy nie, czy ak... Nie wiem, jak to powiedzieć. Szybko bardzo schnie, tak mogę powiedzieć. Dwie puszki starczyły na styk. Już jest suche w miarę, patrzcie. Suche. Dobrze, i będziemy kończyć ten odcinek na dziś. W kolejnym będziemy składać, zakładać wszystko te, te żeby ją odpalić i będziemy oczywi- oczywiście odpalać. Ładnie wszystko wyszło. Jeszcze takie zrobię dodatki i tu pomaluję takie na czerwono, jak, jak to było też. Nie wiem, czy to w fabryce też to tak malowali. Yy, ale tu pomaluję takie tu sobie czerwone. Dobrze, kończymy ten odcinek na dziś. Idę z, spod szopy się z wami pożegnać. Dobrze, to będzie na tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pozdrawiam was. Na razie, cześć.